Witajcie w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Z racji tego, że trwa Conquest, to jest dobry moment, żeby pogadać sobie znowu o datacronach, żeby może co niektórym pomóc i po prostu dać namiar, co trzeba robić, ponieważ ten update z tym Road Ahead, Road Aheadem z datacronami no jest naprawdę dość ciężką sprawą, chyba cięższą troszeczkę niż mody, jeżeli chodzi o zrozumienie całości. W praktyce może jest troszkę łatwiejsze, ale jednak, jednak trochę, trochę to czasu i energii schodzi, żeby zrozumieć to od A do Z. Zresztą widać tutaj ten tekst. Ja bym chciał, żebyście też nie brali tego filmiku jako poradnik, który będzie dobry zawsze na przyszłość. Ten chcę dopiero zrobić w przyszłości, zapewne dopiero za kilka miesięcy, jak już te datakrony rzeczywiście skończy się ten, powiedzmy, cały chapter od jeden do sześciu, który widzicie tutaj na tym screenie, i będę mógł spokojnie wtedy wam omówić, co i jak chodzi właśnie o te datakrony. Teraz jesteśmy w epoce niebieskiej, <laughs> jak tutaj widać, te, te, tu gdzie wam pokazuję um, kursorem. I dzięki temu, że jesteśmy w, po prostu tutaj na początku dopiero drogi, może wam pokażę, które rzeczywiście, na których datacronach się skupić, gdyż no, okazuje się, że tych datacronów wiele nie ma. Myślałem, że będzie tych datacronów troszkę więcej można zdobyć, a w praktyce wychodzi na to, że jeden czy dwa. Tutaj widzicie datakrony, które mam ja obecnie na stronie S W G O H G G. W linku, w opisie do tego filmiku dam wam odnośnik do mojego konta i do tych datacronów będziecie mogli sobie przejrzeć, chociaż widać, że tutaj nie do końca wszystko jeszcze <laughs> jest dobrze widoczne, ale, ale coś tam jest i będziecie mogli sobie podejrzeć. No interesują nas w tej chwili te niebieskie datakrony, więc na tych się skupię, te zielone już za nami, tylko po prostu za, szar-, za chyba kryształy da się te zielone. Zresztą mogę zerknąć do gry, to, to zobaczymy. W Shipments, Datacrons, zobaczmy, niebieskie tylko części są. Dokładnie tak. O nie, zielone też są, więc za Shard Shop można zielone jeszcze kupić, jak ktoś coś potrzebuje, żeby sobie tam podlevelować, ale przede wszystkim tutaj widać dużo bardzo części niebieskich, ale w każdym razie niebieskie części są teraz na topie, gdyż one będą wypadać za Territory Wars w tym miesiącu, jak i no przede wszystkim Conquest, który właśnie trwa i jesteśmy powiedzmy w środkowym prawie już etapie, więc dzięki temu filmikowi może będziecie wiedzieć, co zbierać. Przede wszystkim ten, który tutaj widzicie, Datacron, no może niekoniecznie na poziom dziewiąty, Chociaż sam planuję na dziewiątkę zrobić, ale szóstka myślę, że będzie bardzo dobra. I tak, na poziomie trzecim szukamy przede wszystkim to, czyli to, o czym mówiłem w filmiku poprzednim, jeżeli chodzi właśnie o ten Enduring Codex, datakrony niebieskie, ten jest zdecydowanie na poziomie trzecim najlepszy. Natomiast na szóstym myślałem, że nie do końca będzie to dobre, ale potem gildie różne, moja gildia też zdecydowała, że ten właśnie na poziomie szóstym będzie da-, bardzo dobry, czyli kiedy um, mamy for, otrzymujemy Foresight, zadają dwadzieścia procent więcej e, obrażeń i to się stakuje maksimum do stu procent do samego końca bitwy, co jest naprawdę, naprawdę dobre i mm, zobaczymy, jak to będzie w przyszłości e, wyglądało, ale myślę, że rzeczywiście no chyba ten jednak szósty poziom dla tych Jedi będzie dobry. No co prawda trzeba będzie z Jedi Masterem e, Luke'iem e, grać, Grandmasterem Yodą, ale no cóż, tak to już musi e, wyglądać, ponieważ no wydaje się, że ten jednak będzie miał bardzo, bardzo dużo obrażeń. Ja tylko jeszcze rzucę okiem w grze, czy już nie, nie mam na poziomie dziewiątym, bo coś mi się wydaje, że tak, no właśnie. Na poziomie dziewiątym już mam ten datacron, tylko jeszcze na S W G G się nie zupdate'owało. I właśnie ten, który mi się osobiście podoba, czyli kiedy Jedi otrzymują Jedi Lessons, e, otrzymuje dwadzieścia pięć procent turn meteru i zadaje plus pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, w konsekwencji maksimum aż sto pięćdziesiąt procent, co jest, myślę, e, świetne naprawdę, mm, świetną rzeczą, gdyż no, będzie tych obrażeń dużo i te Jedi Lessons się rozdaje przecież na prawo i lewo, więc myślę, że przede wszystkim ten datacron właśnie dla Jedi e, warto zbierać, no i to, co jest na trzecim poziomie i na szóstym, jest must have e, przede wszystkim, żeby zdobyć, chociaż na poziomie szóstym e, ja bym widział rzeczywiście, żeby, mm, żeby, żeby dać coś, coś ewentualnie innego, <laughs> ale, ale ten poziom trzeci jest szczególnie ważny, więc mm, to tyle. Jeżeli chodzi o ten dla Jedi, przede wszystkim jego szukamy. Natomiast drugi to dla rebeliantów, który tutaj widzicie, czyli znowu dwadzieścia pięć procent turn meteru na początek bitwy i akurat wydaje się, że całkiem ciekawy będzie właśnie ten na poziomie szóstym, kiedy rebele atakują poza swoją turą, mają dwadzieścia pięć procent szans na zdjęcie dziesięć procent turn meteru z przeciwnika, co wydaje się naprawdę dość, dość mocne. Natomiast level dziewiąty, wejdę sobie w datakrony Enduring Codex na, i na szóstce mm, Na, no na, nie na szóstce, na dziewiątce, sorry. Na szóst, szóstkę przecież już, już mam. <laughs> O dziewiątkę mi chodziło. Dla C L S-a podobno będzie bardzo dobry. Mm, ten call to action. Jeżeli tutaj ma call to action, użyje swojej, swojej umiejętności podczas tury, jakiś sprzymierzeniec, no to Commander Luke Skywalker asystuje, więc wydaje się, że jednak jako drugi będzie ten bardzo, bardzo dobry po, po tym, jak ludzie gdzieś tam stestowali. No, jak to będzie, to, to okaże się w przyszłości. Natomiast no, jeżeli chodzi o te całe datakrony i jak wejdę na swoje konto, no to jak zobaczycie, tych datakronów nie ma dużo, tak gdzieś zmaksowane są dwa i, i to wszystko. <laughs> Nie ma, nie ma tutaj jakiegoś szału i to jest problem, nie problem datakronów, może jak ich nie będzie dużo, to będzie całkiem spoko ostatecznie. Więc polecam przede wszystkim robienie tym, tym, którzy właśnie grają sobie Conquest i zbierają stamtąd materiały, ten dla Jedi tutaj e, robić. Przede wszystkim ten trzeci poziom oczywiście musi być, więc robicie relo, jeżeli go nie macie. No i ten na poziomie szóstym jest naprawdę dobry. Jak wam się uda dojść do dziewiątego poziomu, no to szukacie oczywiście dla Jedi Mastera Luke'a. Ja polecam ten z Jedi Lessons, ale są osoby, które myślą nieco inaczej. I cóż, mam nadzieję, że wam to pomoże, jeżeli chodzi o zdobywanie datacronów tych właśnie Enduring Codex, które mamy teraz, te takie niebieskie. Przez te kilka dni, które mamy Conquestu, no i na T W będzie troszeczkę materiałów, więc przynajmniej jeden, dwa powinno się udać datakrony zbierać. No i co, to tyle. Jeżeli macie jakieś pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, możecie spokojnie zadawać je w komentarzach. A ode mnie to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.